Polska branża transportowa to jest siedem procent polskiej gospodarki, to jest osiemset tysięcy zatrudnionych. W tej chwili na całej ścianie wschodniej odbywa się dramat. Skąd ten dramat? Oczywiście z pisowskiego nieładu podatkowego, oczywiście z powodu drożyzny, oczywiście z powodu pakietu mobilności, za którym wszyscy głosowaliście, oczywiście z powodu szaleńczej polityki wschodniej, która prowadzi do tego, że dzisiaj białoruscy przedsiębiorcy koszą naszych z rynku. Łukaszenka zaaresztował kilkadziesiąt samochodów, wy zamykacie przejścia, jest nieuczciwa konkurencja, a Inspekcja Transportu Drogowego ma wprost powiedziane, żeby nie kontrolować przewoźników ukraińskich, białoruskich, żeby oni mogli swobodnie działać na naszym rynku, w przeciwieństwie do transportu polskiego. Zarzynacie przewoźników na całej ścianie wschodniej swoją polityką i oni wam tego nie wybaczą. Żądamy radykalnych działań rządu, odwrotnych od tego, co prowadzicie do katastrofy gospodarczej w tej chwili na całej ścianie wschodniej. A pan Wąsik wczoraj kłamał w Polsacie na ten temat.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Pan jest kłamcą i oszustem.